Witam, w dniu dzisiejszym omówimy system PEW 12 marki Rennsteig. Jest to system składający się z narzędzia ręcznego, z praski elektrycznej i praski pneumatycznej. Wszystkie trzy narzędzia mają możliwość pracy na tych samych matrycach. Matryc mamy 3,5 tysiąca, dobieramy je pod Państwa potrzeby na podstawie Państwa kart katalogowych lub numerów producenta. Wszystkie matryce pasują zarówno do narzędzia ręcznego, do praski elektrycznej i do praski pneumatycznej. Dlaczego ten system? Zwykłe narzędzia pracują nam pod kątem, praska ręczna dedykowana do produkcji pracuje nam równolegle. Szczęki nam się schodzą równolegle, przez co rozkład sił zaciskających jest równomierny na całej długości złącza. Dodatkowo mamy pozycjonery, które ułatwiają nam proces zakuwania. Gwarantują nam najwyższą powtarzalność. Zarówno narzędzie ręczne, jak i praska elektryczna, jak i praska pneumatyczna mają to do siebie, że mogą Państwo spać spokojnie, że Państwa pracownik zawsze dociśnie terminal do końca, bo w momencie, w którym praska nie zaczęła jeszcze zacisku i ktoś się pomylił, możemy sobie praskę odblokować. Tutaj mamy specjalną blokadę. Tym kluczykiem, który jest zawsze dołączony do rękojeści, odblokowujemy sobie praskę, przekładamy terminal w inne miejsce i pracujemy dalej. W momencie, w którym praska rozpocznie już zacisk, tej blokady zwolnić już nie możemy. Musimy zawsze dokuć do samego końca, więc mają Państwo gwarancję, że pracownik zawsze blokuje do samego końca. Tak samo działa nam praska elektryczna. Możemy sobie wypozycjonować końcówkę i dopiero po dojściu do górnej pozycji odbija nam w dół. Zaprezentuję teraz, że na przykład pracownik zakończył pracę tak. W tym celu wyciągnę na chwilę akumulator, bo praska po jakimś czasie automatycznie nam się wyłącza. Ale w tym momencie przyszedł pracownik kolejny i chciałby dokończyć ten zacisk. Nie wiemy, na jakim to było etapie, dlatego jest to niebezpieczne i nie możemy pozwolić sobie na to, żeby taki produkt trafił do klienta. W tym momencie odblokowujemy sobie do pozycji dolnej i pracujemy od nowa, wymieniamy złącze, wykonujemy ponowny zacisk. W prasce pneumatycznej mamy dwie możliwości pracy. Na skoku 14 i 6 mm. Tutaj mamy ustawioną na 14 mm.
W tym momencie pracujemy z osłonami. Osłona zabezpiecza naszego pracownika przed pracą palca przez jego zmiażdżenie. W momencie, w którym praska nam się zamknie i będzie jakiś opór, nie dojdzie do jej wyzwolenia. Dopiero po wyciągnięciu palca praska dokończy swój cykl roboczy. Praska pneumatyczna może pracować w dwóch trybach, ze skokiem 14 mm i 6 mm. 14 mm jest pod duże przekroje przewodów, 6 mm jest pod bardzo małe przekroje. W momencie, w którym zamontujemy sobie prasę, ten prześwit będzie tylko 6 mm, nie ma możliwości włożenia palca pomiędzy matryce. Zakres pracy tej praski, tych narzędzi jest bardzo ogromny. W zależności od tego, co Państwo będą potrzebowali, mamy matrycę do różnych złącz, typu na przykład BNC, do złącz toczonych, do złącz i konektorów nasuwek, do złącz izolowanych. Tutaj natomiast mam matrycę do złącz nieizolowanych. Zamontujemy sobie matrycę. W tym celu zawsze do praski jest dołączona tego typu przekładka, żeby nam ułatwić pracę. Matrycę wsadzamy tylko w jednej pozycji. Uchwyty są tak zaprojektowane, że górna matryca nie wejdzie w dolną szczękę. Montaż odbywa się za pomocą dwóch śrub. Możemy użyć w tym celu albo klucza imbusowego, albo zawsze dołączonego do rękojeści praski elektrycznej, praski. Montaż matryc jest bardzo łatwy. Otwieramy sobie tutaj szczęki, schodzimy w dół głowicą, żeby ułatwić sobie proces montażu. Wsuwamy, dokręcamy. Matrycę początkowo skręcamy bardzo delikatnie. Montujemy matrycę dolną. Następnie opuszczamy głowicę. Dlaczego? Bo w wielu matrycach są piny pozycjonujące. W momencie, w którym dokręcilibyśmy matrycę i piny pozycjonujące by nam nie zgrały się ze sobą, moglibyśmy uszkodzić matrycę. Dopiero po zejściu i ułożeniu się matryc dokręcamy matrycę do szczęk roboczych. Po skręceniu unosimy głowicę do góry, wyciągamy przekładkę. Praskę mamy gotową do procesu zakuwania. Podłączamy ciśnienie. Przewód mamy o przekroju od 4 do 6 mm kwadrat. Zaciskamy. Ze względu na duży prześwit potrzebny do wykonania pracy wyzwalają nam się osłony, nie pozwalają na uszkodzenie palca naszego pracownika. W zależności od potrzeb i od tego, co Państwo chcą zaciskać, czy to będzie praska ręczna, czy to będzie praska mechaniczna, czy to będzie praska elektryczna, wykonujemy poprawny zacisk. W momencie, w którym pracownik nie ma siły na dokucie, zawsze można się oprzeć o blat stołu i zakucie wykonać w ten sposób.
Matryce, które mamy w narzędziu ręcznym, tak jak wspomniałem, możemy zamontować zarówno w prasce pneumatycznej, jak i w prasce elektrycznej. Teraz sobie przełożymy szczęki do praski elektrycznej. Tak jak wspomniałem, zawsze niech szczęki przed dokręceniem nam się zejdą, żebyśmy mogli je wypozycjonować poprawnie, żeby zaciski były idealne. Teraz dołożymy pozycjoner. Wsuniemy sobie końcówkę. Końcówka, nawet jeżeli ma zatrzask zabezpieczający. System PEW 12 marki Rennsteig dedykowany jest do zakuć wielu różnych terminali. Możemy zakuwać terminale od przekrojów 0,08 mm2, czasami nawet mniejszych, bo to wszystko zależy od Państwa potrzeb. Producent jest na tyle elastyczny, że jeżeli jest taka potrzeba, wykona dla Państwa dedykowaną matrycę. Maksymalne zakucia dla terminali tego typu to 35 mm2. Tulejki cienkościenne możemy zaciskać na przekrojach nawet do 50 mm2. System jest dedykowany do serii zakuć maksymalnie do 25 tysięcy zakuć jednego terminala miesięcznie. Powyżej takiej ilości już powinni Państwo pomyśleć o inwestycji w maszyny pełni automatyczne. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, z przyjemnością pomożemy, odpowiemy. Zapraszamy.